Na okładce nowego numeru tygodnika Do Rzeczy Jan Tomasz Gross. Jak to się stało, że ewidentny hochsztapler, człowiek bez wykształcenia historycznego, maniak naginający fakty do z góry założonej tezy, którego już pierwsza książka w oczywisty sposób dla ludzi znających się na rzeczy była bezwartościowa, zrobił tak wielką karierę? I przede wszystkim dlaczego był tak bardzo w Polsce lansowany na autorytet moralny i przez kogo był lansowany. Przypominamy to wszystko, przypominamy karierę siewcy nienawiści Jana Tomasza Grossa, który ostatnio zasłynął stwierdzeniem udzielonym na dodatek niemieckiej gazecie, że Polacy w czasie drugiej wojny światowej zabili więcej Żydów niż Niemców. A to nie jedyna ważna w tym tygodniu postać, o której piszemy w tygodniku Do Rzeczy. Blok tekstów o przywódcy europejskim, który zwrócił na siebie uwagę wszystkich, o Viktorze Orbanie. Jak doszedł do tej pozycji obecnej, którą ma na Węgrzech i jak układały się stosunki szorstkiej przyjaźni, szorstkiego podziwu czy szorstkiej miłości polskiej prawicy do Viktora Orbana. Wywiady o tym, że islamiści są zagrożeniem i imigranci są zagrożeniem, nie mówi żaden polski nacjonalista, ale Miriam Shadet z pochodzenia Syryjka, chociaż być może właśnie dlatego, że nam to mówi, zostanie uznana za polską nacjonalistkę. Marek Kamiński, znany podróżnik, powiada, że Europa jest dzisiaj duchową pustynią, a Ryszard Petru zadziwi Państwa stwierdzeniem, że jego partii nie interesuje pięć procent, jak się domyślam, znacznie, znacznie więcej. A poza tym o szkolnych sklepikach, o wykuwaniu nowego gabinetu i o wyuczonej bezradności Platformy Obywatelskiej, pod którą to wyuczoną bezradnością kryje się zaplanowana uległość, która ma albo zapewnić Donaldowi Tuskowi drugą kadencję w Radzie Europejskiej, albo gdyby jednak nie zapewniła, to przynajmniej zapewnić mu miękkie lądowanie w Platformie Obywatelskiej, którą do tego czasu przechowa dla niego Ewa Kopacz. No i oczywiście stałe rubryki, felietony, wszystko to, co Państwo lubicie. Zapraszam do nowego numeru tygodnika Do Rzeczy.